Czy masz już dość słyszenia, że Toyota jest niezrównanym złotym standardem niezawodności? Dzisiaj jesteśmy tu po to, aby wstrząsnąć twoimi pomysłami. Choć trudno w to uwierzyć, istnieją marki samochodów, które dorównują Toyocie, a nawet ją przewyższają pod względem niezawodności. Niektóre z nich mogą cię zaskoczyć. Od wielu lat Toyota zajmuje czołowe miejsca w rankingach niezawodności, we wszystkich kategoriach. Na przykład Toyota Corolla otrzymała imponującą ocenę osiemdziesiąt pięć na sto punktów za niezawodność od Consumer Reports. Ale czy Toyota faktycznie gra w swojej własnej lidze? Jesteśmy tu po to, żeby pokazać, że to nieprawda. Od eleganckich samochodów luksusowych po wytrzymałe, odporne na warunki atmosferyczne marki te wyróżniają się na tle innych. Zdobyły one wysokie oceny zarówno właścicieli, jak i ekspertów z branży. Są znane ze swojej trwałości, niskich kosztów konserwacji i niezawodności. Tak, zdecydowanie mogą konkurować z Toyotą. Jeśli więc szukasz niezawodnego samochodu lub po prostu jesteś ciekaw dostępnych opcji, bądź na bieżąco. Być może znajdziesz na tej liście idealną alternatywę dla Toyoty. Przyjrzyjmy się bliżej tym niesamowitym kandydatom. Zacznijmy od Lexusa. Markę tę często uważa się za bliźniaczkę Toyoty. Dlaczego tak myślisz? Ponieważ mają tę samą spółkę macierzystą, Toyota Motor Corporation. Ale tu jest haczyk. Lexus wytyczył swoją własną, wyjątkową ścieżkę luksusu i niezawodności. Lexus jest drugą najbardziej niezawodną marką samochodów zaraz za Toyotą. Czy możesz w to uwierzyć? Według badania niezawodności samochodów J D Power, Lexus wykazał tylko sto trzydzieści pięć problemów na sto pojazdów. Jest to wynik znacznie lepszy od średniej branżowej wynoszącej sto osiemdziesiąt sześć wydań. Robi wrażenie, prawda? Jeśli chodzi o wyróżniające się modele, Lexus E S i R X zajmują centralne miejsce. E S od lat niezmiennie otrzymuje najwyższe noty za niezawodność. Model ten został uznany za jeden z najbardziej niezawodnych samochodów luksusowych. Może pochwalić się niesamowitą oceną niezawodności wynoszącą dziewięćdziesiąt dwa punkty na sto. Nie zapominajmy też o R X, który też błyszczy. Wielu właścicieli chwali jego osiągi i komfort, co czyni go ulubionym samochodem. Dlaczego Lexus jest tak niezawodny? Wszystko sprowadza się do inżynierii. Samochody Lexus przechodzą rygorystyczne testy. Wykonane są z materiałów najwyższej jakości. Każdy element zaprojektowano tak, aby był trwały, dlatego możesz być pewien, że Lexus zawiezie cię daleko. Lexus potwierdza swoją niezawodność solidną gwarancją. Oferują czteroletnią, osiemdziesięciotysięczną gwarancję ograniczoną oraz sześcioletnią, stodwunastotysięczną gwarancję na układ napędowy. To wiele mówi o ich zaufaniu do swoich samochodów. Wielu właścicieli Lexusów zgłasza niskie koszty utrzymania, co jest ogromną zaletą. Średni roczny koszt utrzymania Lexusa wynosi pięćset pięćdziesiąt jeden dolarów.
Dla porównania ceny innych marek luksusowych mogą sięgać około sześciuset pięćdziesięciu dwóch dolarów. To niezła oszczędność. Jeśli szukasz samochodu, który oferuje obydwa te aspekty, Lexus zdecydowanie powinien znaleźć się na szczycie listy. Ich dobra reputacja pod względem trwałości i niezawodności sprawia, że stanowią godną alternatywę dla Toyoty. Przejdźmy teraz do kolejnej marki, która słynie z niezawodności i odporności na warunki atmosferyczne. To jest Subaru. Marka ta jest znana ze swojej trwałości i niezawodności systemów napędu na wszystkie koła. Miejsce to cieszy się popularnością wśród rodzin i miłośników aktywnego wypoczynku na świeżym powietrzu. Samochody marki Subaru można spotkać zarówno na drogach, jak i poza nimi. Pierwsze na liście jest Subaru Crosstrek. Ten kompaktowy S U V zajmuje pierwsze miejsce wśród kompaktowych S U Vów. Za niezawodność urządzenie otrzymuje imponującą ocenę cztery i pół gwiazdki na pięć. To naprawdę niezwykłe, prawda? Crosstrek naprawdę łączy w sobie styl i funkcjonalność. Jest tu wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich, dzięki czemu jest to świetny wybór dla rodzin i przyjaciół. Nie zapomnij o oszczędności paliwa. Gwarantuje doskonałe zużycie paliwa, dzięki czemu możesz przejechać więcej kilometrów, zużywając mniej paliwa. Dzięki prześwitowi wynoszącemu dwadzieścia dwa centymetry pojazd ten idealnie nadaje się do poruszania się w trudnym terenie. Ponadto samochód wyposażono w słynny symetryczny napęd na cztery koła marki Subaru. Zapewnia doskonałą przyczepność w każdych warunkach pogodowych, w deszczu i śniegu będziesz gotowy do jazdy. Następne jest Subaru Legacy. Choć może to zabrzmieć banalnie, Legacy podtrzymuje silną tradycję niezawodności wśród sedanów średniej wielkości. Produkt ten otrzymuje wysokie noty za bezpieczeństwo i trwałość. Wielu właścicieli twierdzi, że udało im się przejechać swoim Legacy ponad trzysta dwadzieścia tysięcy kilometrów bez poważniejszych usterek. To właśnie nazywamy trwałością. Legacy jest wyposażony w zaawansowane funkcje bezpieczeństwa obejmujące technologię wspomagania kierowcy EyeSight. Ten innowacyjny system pomaga zapobiegać wypadkom i zwiększać ogólne bezpieczeństwo. To jak dodatkowa para oczu na drodze. Ponadto średni koszt napraw Legacy wynosi zaledwie czterysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów rocznie. Dzięki temu jest to rozwiązanie przyjazne dla budżetu wielu kierowców. Nie zapominajmy o Subaru Outback. Ten wszechstronny i wszechstronny sprzęt jest popularny ze względu na swoją niezawodność i imponującą wydajność. Outback oferuje przestronny obszar ładunkowy, dzięki czemu idealnie nadaje się na rodzinne wycieczki. I wiesz co? Napęd na cztery koła jest standardem, więc jesteś gotowy na wszystko. Magazyn U S News and World Report uznał go za jeden z najbardziej niezawodnych samochodów. Samochód ten ma także imponujące oceny bezpieczeństwa, co zapewnia właścicielom spokój ducha. Wielu docenia jego odporność na trudne warunki, a także wygodę i styl.
Samochody Subaru są zbudowane tak, żeby były trwałe. Poddawane są rygorystycznym testom w celu zagwarantowania najwyższej jakości. Wielu właścicieli Subaru chwali się niskimi kosztami utrzymania i wysokim poziomem zadowolenia. Moim zdaniem jest to rozwiązanie korzystne dla obu stron. Jeśli szukasz niezawodnego samochodu, który poradzi sobie z wyzwaniami, jakie rzuci ci życie, Subaru jest najlepszym wyborem. Następną na naszej liście jest Mazda. Marka ta słynie ze stylowych projektów i ekscytujących wrażeń z jazdy. Jeśli szukasz samochodu łączącego niezawodność z wydajnością, Mazda będzie świetnym wyborem. Mazda ma silne partnerstwo z Toyotą. Współpraca ta pozwala na udoskonalenie technologii i procesów produkcyjnych. Jednak jeśli chodzi o niezawodność, Mazda wyróżnia się na swój sposób. W dwa tysiące dziewiętnastym roku magazyn Car and Driver umieścił kompaktowego crossovera Mazda C X pięć oraz trzyrzędowego crossovera C X dziewięć na liście dziesięciu najlepszych ciężarówek i S U Vów. To dla mnie wielki zaszczyt. Oba pojazdy charakteryzują się wyjątkową wydajnością i niezawodnością. Ocena niezawodności modelu C X pięć w serwisie RepairPal wyniosła cztery i pół gwiazdki na pięć. Można się spodziewać pewnego wyboru. C X pięć oferuje wnętrze klasy premium i płynną jazdę. Zaprojektowano go z myślą o komforcie i przyjemności. Właściciele zachwycają się responsywnością pojazdu i oszczędnością paliwa. A co z Mazdą sześć? Ta średniej wielkości limuzyna słynie ze sportowego prowadzenia i stylowego designu. Zajmuje również wysoką pozycję pod względem niezawodności. Wielu kierowców zgłasza bardzo niewiele usterek, nawet po wielu latach użytkowania pojazdu. To właśnie o tego rodzaju produktywności chętnie słyszymy. Mazda sześć jest wyposażona w zaawansowane funkcje bezpieczeństwa, które dają kierowcom pewność siebie. Oceny bezpieczeństwa są imponujące, dzięki czemu urządzenie otrzymało ocenę pięciu gwiazdek. Dzięki temu jest to mądry wybór dla rodzin, które stawiają bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Ponadto średni roczny koszt serwisowania Mazdy wynosi około czterysta osiemdziesiąt siedem dolarów. Jest to wartość niższa niż w przypadku wielu innych marek tej klasy. Dzięki temu jest to rozwiązanie przyjazne dla budżetu właścicieli. Jeśli więc szukasz samochodu, który jeździ jak marzenie i przetrwa próbę czasu, nie szukaj dalej i wybierz Mazdę. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dołącz do naszej społeczności, aby uzyskać więcej pomysłów na samochody, wskazówek i ciekawych dyskusji na temat najlepszych samochodów.
Przed nami mnóstwo ekscytujących treści. Przyjrzymy się teraz marce Honda, która od dziesięcioleci słynie ze swojej niezawodności. Honda od dawna cieszy się uznaniem kierowców poszukujących trwałych, niezawodnych pojazdów. Jeśli szukasz samochodu, na którym możesz polegać, Honda zdecydowanie jest warta rozważenia. Honda Accord i Civic to dwa najbardziej niezawodne samochody na rynku. Accord otrzymał solidną ocenę cztery i pół gwiazdki na pięć w rankingu Consumer Reports. Właściciele cenią go za przestronne wnętrze i płynną jazdę. Wiele osób podaje, że przejechało swoim Accordem ponad trzysta dwadzieścia tysięcy kilometrów. Honda Civic wyróżnia się również niezawodnością. Firma ta niezmiennie zajmuje czołowe miejsca w rankingach niezawodności i ma wierne grono zwolenników. Civic jest nie tylko praktyczny, ale łączy w sobie oszczędność paliwa z przyjemnością jazdy. Ciesz się każdą podróżą, oszczędzając jednocześnie na paliwie. Civic może pochwalić się średnim rocznym kosztem napraw wynoszącym zaledwie trzysta sześćdziesiąt osiem dolarów. Jest to cena znacznie niższa niż u wielu konkurentów. Dzięki temu posiadanie Civica nie nadwyręża portfela, co zawsze jest plusem. Nie traćmy z oczu Hondy C R V. Ten kompaktowy S U V słynie z przestrzeni i wszechstronności. Samochód otrzymał fantastyczną, pięciogwiazdkową ocenę bezpieczeństwa od N H T S A. Wiele rodzin wybiera C R V ze względu na jego niezawodność i przestronny bagażnik. Niezależnie od tego, czy przewozisz dzieci, zakupy spożywcze czy sprzęt na weekendowy wypad, C R V jest dla Ciebie. Samochody marki Honda są projektowane tak, aby służyły przez długi czas. Wykonane są z wysokiej jakości materiałów i poddawane rygorystycznym testom, aby zapewnić ich wydajność. Ponadto Honda oferuje trzyletnią slash pięćdziesiąt osiem tysięcy milową ograniczoną gwarancję i pięcioletnią slash dziewięćdziesiąt sześć tysięcy milową gwarancję na układ napędowy. Odzwierciedla to ich silne zaangażowanie na rzecz niezawodności i zadowolenia klienta. Wielu właścicieli samochodów Honda jest zachwyconych trwałością swoich samochodów. Cenią sobie niskie koszty utrzymania i niezawodną pracę. Naszą listę zamykamy Mitsubishi. Mitsubishi może nie jest tak popularne jak inne marki, ale na pewno zasługuje na uznanie za swoją niezawodność. Oferuje szeroką gamę pojazdów, które przetrwają próbę czasu. Jeśli więc szukasz niezawodnego samochodu, Mitsubishi może Cię zaskoczyć. Pierwszy w kolejności jest Mitsubishi Outlander. Ten kompaktowy S U V słynie ze swojej wartości i praktyczności. Dzięki trzem rzędom siedzeń samochód ten idealnie nadaje się dla rodzin i na wycieczki samochodowe. Dodatkowo urządzenie otrzymało dobre oceny niezawodności od J D Power, co oznacza, że jest zbudowane na lata. Jedną z wyróżniających cech Outlandera jest gwarancja na układ napędowy wynosząca dziesięć lat lub sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Tak długa gwarancja odzwierciedla zaufanie, jakim Mitsubishi darzy swoje pojazdy. Właściciele doceniają spokój ducha, jaki daje taka ochrona.
Miło wiedzieć, że masz tak silne wsparcie. Następny w kolejności jest Mitsubishi Eclipse Cross. Ten stylowy, kompaktowy S U V oferuje sportowy wygląd i komfortową jazdę. Urządzenie cieszy się ugruntowaną reputacją pod względem niezawodności, otrzymując cztery i pół gwiazdki na pięć. To nie jest mała sprawa. Wnętrze Eclipse Cross zostało starannie zaprojektowane i wyposażone w szereg praktycznych rozwiązań technologicznych. Ponadto samochód ten charakteryzuje się dobrą oszczędnością paliwa, co czyni go mądrym wyborem na codzienne dojazdy do pracy. Oszczędzasz pieniądze na benzynie i cieszysz się każdą jazdą. Nie zapominajmy o Mitsubishi Mirage. Jest to jeden z najbardziej oszczędnych samochodów na rynku, według E P A jego zużycie paliwa na autostradzie wynosi trzydzieści dziewięć mil na galon. Mówią o oszczędzaniu na kosztach paliwa. Mirage charakteryzuje się także niskimi kosztami utrzymania, wynoszącymi średnio zaledwie czterysta trzydzieści dwa dolary rocznie. To świetna opcja dla tych, którzy szukają niezawodnego samochodu, za który nie trzeba słono płacić. Mitsubishi może nie być pierwszą marką, która przychodzi na myśl, ale oferuje niezawodne samochody, przyjazne dla portfela. Ze względu na długą gwarancję i wysoką niezawodność, Mitsubishi jest zdecydowanie warte uwagi. Przyjrzeliśmy się pięciu markom samochodów, które pod względem niezawodności dorównują Toyocie lub ją przewyższają. Marki te oferują wyjątkową niezawodność i wydajność. Jeśli podobał Ci się ten film, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej podobnych materiałów.